Dzień dobry, Monika Taranczewska, witam w programie Goście Dnia, a naszym gościem jest dzisiaj szef klubu Koalicji Obywatelskiej Borys Budka. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry państwu.
Porozmawiajmy o jedynkach, bo te jedynki na Śląsku wywołały takie lekkie, można powiedzieć, zamieszanie. Zamieszanie, zainteresowanie, zaciekawienie. No właśnie, czy dojdzie do debaty między panem a premierem Mateuszem Morawieckim?
Jeżeli pan premier nie stchórzy, tak jak zrobił to 4 lata temu, to oczywiście dojdzie, ale szczerze mówiąc, ja w to wątpię.
Nie chce pan, czy wątpi?
Ja jestem gotowy. Ja mogę bardzo dobrym miejscem byłaby wasza redakcja.
Serdecznie zapraszamy.
Ja oczywiście jestem gotowy.
W takim razie padło to na antenie.
Każde miejsce w województwie śląskim, możemy w Katowicach, w naszym okręgu wyborczym, w Chorzowie, możemy przyjechać do Rybnika. Tylko że proszę pamiętać, szanowni państwo, że Mateusz Morawiecki jest jedynym premierem w historii Polski, który nigdy nie wystąpił w żadnej debacie, w żadnej dyskusji z przedstawicielami drugiej strony.
Dlaczego? Boi się pytań?
Nie, no bo on jest, przepraszam, ja nie chcę nikogo obrażać, ale wszyscy znamy historię pana premiera Morawieckiego. Najpierw strasznie chciał być doradcą gospodarczym Donalda Tuska. Donald Tusk szybko poznał się na jego małych możliwościach, więc później nagle zmienił front, przyspawał się do Kaczyńskiego i wszystko zawdzięcza Kaczyńskiemu. On nigdy, nigdy nie stanął do takiej politycznej debaty, do debaty na argumenty. My w Sejmie to widzimy. Przychodzi, poobraża nas, wystąpi na mównicy i ucieka. No,
Powiedział pan poseł ze Śląska, oszust z Wrocławia.
to jest cytat. To pamiętam, kiedy związkowcy witali pana Morawieckiego na Śląsku po tym, jak no, nie spełnił swoich obietnic, no to tak krzyczeli do niego. Przecież nie ma dalej umowy społecznej. Przecież wielki plan, program dla Śląska, który był w ramach strategii odpowiedzialnego rozwoju, to jest tylko sterta papieru i slajdy. Prawie nic z tego nie zostało zrealizowane. No, pani redaktor, milion samochodów elektrycznych, które miały jeździć polskich samochodów, a zamiast tego o Izerze fabryka miała być pod Jaworznem i co?
Czy górnicy Izera, mówimy o Izerze.
Wycięli 300 hektarów lasów i nic. I zero tych samochodów, tylko wycięte drzewa. To jest jeden z przykładów. Tu mówię, jesteśmy w sercu Śląska, Rybnik, ziemia rybnicka, to są kwestie chociażby zamykania kopalń. Przecież ci ludzie zamknęli kilkanaście kopalń, możemy liczyć, czy szybów, czy kopalń, ale no to jest prawdziwe.
Czy górnicy na Śląsku będą głosować na Prawo i Sprawiedliwość?
Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że nie, bo nikt na Śląsku nie powinien głosować na PiS z prostej przyczyny, że to jest partia, która nie co innego mówi, a co innego robi.
A to inaczej, to dlaczego dalej premier Mateusz Morawiecki startuje tu na Śląsku, jeżeli mówi się, że tak naprawdę na tym Śląsku nie robił nic i pojawia się raz na jakiś czas? Jak wy to komentujecie?
No, bo go prezes tutaj wylosował, czy przysłał. Tam nie działa, tam nie ma, tam jest machina losująca, śmiejemy się. Jak akurat prezes powiedział, Mateusz, ty będziesz na Śląsku.
A jak to wygląda z wami, jak układaliście listy?
No, mamy świetną reprezentację Koalicji Obywatelskiej, dlatego że tutaj w państwa okręgu, w okręgu rybnickim, żorskim, raciborskim, wodzisławskim. Mamy zarówno doświadczonych parlamentarzystów, parlamentarzystki, mówię Krzysztof Gadowski, lider listy, Gabriela Lenartowicz, czy poseł Krząkała, Marek z Rybnika tutaj człowiek, ale jest tam również przecież są doświadczeni samorządowcy, jest prezydent Wodzisławia, jest Anna,
Jest też ekonomista, który się pojawił, Bartłomiej Gabryś.
jest Bartek Gabryś, razem pracujemy na uczelni, świetny, świetny fachowiec, jeśli chodzi o ekonomię.
To są nowe nazwiska.
Jest przecież Anna Gaszka z Żor, jest Mirek Duży, starosta, samorządowiec, starosta powiatu mikołowskiego.
Czyli stawiacie też trochę na nowe twarze.
Oczywiście to jest taki miks, to jest takie połączenie doświadczenia z doświadczeniem samorządowym, z doświadczeniem ekonomicznym. Jest w czym wybierać, bo zawsze, szanowni państwo, proszę o to, żebyście głosowali na listę Koalicji Obywatelskiej, na naszych kandydatów, ale żebyście wybrali tego swojego i dokładnie takie same szanse ma ten na dwójce, piątce, siódemce, jak i ten na ostatnim miejscu.
No właśnie, bo też powiedział pan gdzieś w mediach, że jeżeli ktoś, kto jest na końcu, a nie daje z siebie wszystkiego, to znaczy, że nie umie tworzyć zespołu, tak?
Ja startowałem pierwszy raz do Sejmu w 2011 roku z 11 miejsca. Przed sobą miałem pięcioro posłów, samorządowców, dwóch radnych z mojej miejscowości, z Zabrza, gdzie byłem radnym samorządowym i da się.
Czyli to pokazuje, że się da.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chcesz, jeżeli wcześniej ktoś pracował chociażby samorządowo, ludzie go znają i gryzie tą ziemię przysłowiowo, bije się o ten mandat, przedstawia tą ofertę, to ja wchodziłem z 11 miejsca do Sejmu, mając, tak jak mówię, pięciu parlamentarzystów przed sobą. Dlatego prezydent Wodzisławia mówi, chcę być na liście, miejsce nie jest ważne, chcę się bić. Bartek Gabryś mówi, mogę być dziesiątką, nie ma z tym problemu i takich ludzi cenię.
Czyli to nie wy szukaliście, tylko ludzie chcieli zmiany i ludzie się do was zgłosili, tak?
To są ludzie, którzy są w ramach Koalicji Obywatelskiej, bo przecież prezydent Wodzisławia, czy też
Ale nie każdy miał taką możliwość zdecydować się, aby kandydować, czyli jednak gdzieś widzicie w tych osobach potencjał, aby...
tak, to jest bardzo duży potencjał. Mamy świetną trójkę posłów, którzy się uzupełniają. Specjalista od energetyki Krzysztof Gadowski, który jest liderem listy, Gabriela Lenartowicz, sprawy środowiskowe, bardzo mocno zaangażowana w ruch anty-CPK, Marek Krząkała, no świetny, świetny poseł, który reprezentuje tutaj ziemię rybnicką. Ja bym mógł o każdym opowiedzieć.
Ale mówimy o tym tutaj, o Śląsku, ale ja bym się jeszcze chciała zapytać o to, bo to było pewnym zaskoczeniem. Szef Agrounii Michał Kołodziejczyk dołączył do tej strony. I no właśnie, bo to też nie było, było to różnie komentowane w internecie.
Wszystkie ręce na pokład. Tak, to jest ukłon w stronę wyborców Agrounii. Dzisiaj
Ale pojawiła się informacja, czy nie szczeliście sobie w kolano.
nasi wyborcy są zachwyceni, mamy badania, natomiast my przekonujemy,
Ale rolnicy niektórzy nie za bardzo.
No cóż, no to już jest kwestia wyboru. Jeżeli ktoś chce, żeby przedstawiciel rolników, ludzi ciężko pracujących na wsi był w Sejmie, to musi się zastanowić, co jest lepsze.
Czyli wybierając Michała Kołodziejczyka, chcieliście dotrzeć do tych rolników, którzy jeszcze wcześniej nie byli za wami, tak? Rozumiem?
Oczywiście to jest sens budowania szerokiego porozumienia. Co więcej, dajemy dzięki temu gwarancję, że żaden głos oddany na ludzi Agrounii nie zostanie zmarnowany. Bo jaki był problem Agrounii? Otóż gdyby wystartowali sami, to z pewnością nie przekroczyliby 5%. Czyli nawet jeśli kilkaset tysięcy ludzi zagłosowałoby na Agrounię, to te głosy trafiłyby do kosza. A dzisiaj wyborca Agrounii ma pewność, że jego głos nie zostanie zmarnowany. No i to jest ta wartość dodana.
Bo tutaj sobie pozwoliłam tak wynotować, nie mają pomysłu na Polskę. Kłamstwo, manipulacja, nienawiść są, to ich broni. 15 października pogonimy tych szkodników. To będą trudne wybory, to będzie trudna kampania.
Bardzo trudna kampania. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy równowagi. Tak jak ja jestem sportowcem, maratończykiem i uwielbiam czystą rywalizację fair.
Ona nie jest czysta.
Dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, jakbyśmy mieli z jednej strony zawodników, którzy mocno trenują, pracują, ale z drugiej strony lekko takich no, niezbyt dobrze przygotowanych, mówię o PiSie, ale z niesamowitą maszyną dopingową.
Niezbyt dobrze przygotowanych, to znaczy?
No bo popatrzmy, ale
Wydaje by się, że są przygotowani. Prekampania ruszyła jeszcze zanim poznaliśmy listy.
konkrety, chociażby patrząc na pana Sasina, który nadzoruje aktywa państwowe. No facet wpakował 70 baniek w wybory kopertowe, które się nie odbyły, włos mu z głowy nie spadł. Jak nadzoruje aktywa państwowe? Że pani redaktor i państwo przepłacaliście za benzynę, bo Orlen miał zawyżone marże,
Ale jednak ludzie jeździli i tankowali na Orlenie.
bo jest monopolistą, nie ma wyjścia. W Polsce nie ma wyjścia, trzeba kupić paliwo od Orlenu. Chociażby sektor energetyczny. Przecież olbrzymie, wysokie ceny prądu, które są w Polsce, wynikają między innymi z niekompetencji zarówno ludzi wsadzonych do spółek.
Czyli inflacja to też jest wina PiSu.
No oczywiście my dzisiaj mamy do czynienia niestety z mało zaszczytnym miejscem na podium w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o inflację. Węgry są na pierwszym miejscu, Polska ze Słowacją na drugim, jeśli chodzi o inflację, a inflacja była spowodowana z jednej strony niekompetencją prezesa Glapińskiego, a z drugiej strony bardzo złą polityką rządu Mateusza Morawieckiego.
To w takim razie jakie będą te wybory, jak będzie wyglądała ta kampania tak naprawdę i w czym Trzecia Droga może wam pomóc czy zaszkodzić?
Każdy głos, który jest oddany na opozycję, jest głosem, który pomaga. Oczywiście my mocno trzymamy kciuki, żeby Trzecia Droga przekroczyła ten próg. Namawiamy do głosowania na najsilniejszego, bo też tłumaczymy, że jeżeli Koalicja Obywatelska wyprzedzi PiS, w to wierzymy i nad tym pracujemy, to wtedy w systemie wyborczym D'Hondta Mamy premię za sukces i dlatego jest tak bardzo ważne i dlatego staramy się budować bardzo szerokie porozumienie, wciągając na nasze listy czasem kontrowersyjne osoby, ale właśnie po to, by ta masa, by ludzie zdecydowali się, że jednak warto dać szansę tym, którzy są najsilniejsi.
Marzenia się spełniają?
Oczywiście.
A jakie jest pana marzenie?
Żeby 16 obudzić się w normalnej Polsce, żebym nie musiał bać się o to, że moja 11-letnia córka będzie uczęszczała do szkoły zideologizowanej przez Czarnka, że będzie zamiast uczyć się przyszłości, będzie ciągle rozmawiać o przeszłości, że będę się obawiał, czy będzie mogła wyjechać w przyszłości na Erasmusa, bo PiS wyprowadzi Polskę z Unii Europejskiej, bo będę bał się, przyjeżdżając do moich studentów do Rybnika od 20 lat, że nadal powietrze w Rybniku będzie takie, jakie jest, bo program Czyste Powietrze no nie będzie funkcjonował, bo nie będzie skutecznej walki ze smogiem. Dzisiaj bijemy się o Polskę przyszłości albo Polskę, jaką zna Kaczyński z okresu PRL-u i my jesteśmy Polską przyszłości.
I w tym wszystkim, co pan powiedział, ludzie się zastanawiają, czy Koalicja Obywatelska podniesie wiek emerytalny.
To jest jedno z kolejnych pisowskich kłamstw.
Czyli dementuje pan to.
Myśmy przede wszystkim ponieśli za to cenę i rozumiemy, wyborcy nie zgodzili się na to, dali nam czerwoną kartkę w 2015 roku. Jako
Czyli to był wasz błąd i wy będziecie ten błąd naprawiać?
błąd nie potrafiliśmy tego wytłumaczyć. Po drugie, ludzie muszą mieć wybór, ale też nie wolno oszukiwać, tak jak zrobił to prezydent Duda, który forsował te zmiany, czy PiS, udając, że jeśli ktoś będzie krócej pracował, będzie miał wyższą emeryturę. Natomiast nigdy nie popełnimy drugi raz tego samego błędu. Będziemy wprowadzać narzędzia, które służą aktywności ludzi starszych, ale to człowiek będzie miał wybór. Jeżeli nie będzie czuł się na siłach, by pracować, to w wieku 60 lat kobieta czy 65 lat mężczyzna będzie mógł odejść na emeryturę, ale jednocześnie będziemy mówić, słuchaj, PiS proponuje ci głodową emeryturę. Odsetek emerytur głodowych bardzo wzrósł.
Ale teraz czternastki znowu są wypłacane.
To jest bardzo, bardzo dziękuję. Żadna to nie jest żadna czternastka. Nie wszyscy dostają to raz. Nie, ta czternastka nie starcza nawet na pokrycie kosztów drożyzny, ale jeszcze jedna rzecz, o której nasi widzowie czasami nawet nie wiedzą. Jednocześnie PiS podniósł składkę zdrowotną również emerytom i uniemożliwił odliczanie jej od podstawy opodatkowania, czyli de facto ci emeryci, którzy zrzucają się na to świadczenie, które później otrzymują. Czyli z jednej kieszeni się zabiera, a później się z wielką łaską udaje, że nagle pieniądze się oddaje.
A jak pan skomentuje sytuację w służbie zdrowia, gdzie właśnie pacjenci, czy to młodsi, czy starsi, Słyszymy ze strony Prawa i Sprawiedliwości, że nie ma kolejek, że szpitale dobrze funkcjonują, a rozmawiając z przedstawicielami niektórych szpitali, słyszymy, że tych pieniędzy nie ma, że są kolejki. Ludzie też mówią, że niestety do lekarza to <laughs> za 2-3 lata dopiero do specjalisty.
No cóż, Kaczyński ma ten komfort, że do niego przyjeżdża dyrektor szpitala i przynosi mu kulę, jeśli był po operacji. On nie musi czekać w kolejce. Widzieliśmy te żenujące zdjęcia, kiedy dyrektor szpitala wchodzi do willi Kaczyńskiego, niosąc kulę. No, jakby każdy miał taką obsługę, to może ludzie by nie narzekali.
Czy to się, jeżeli wygralibyście wybory, czy to by się zmieniło? Czy zmieniłaby się służba zdrowia w Polsce?
Przede wszystkim zmieniłby się system finansowania. Po drugie, regionalizacja, większy udział samorządów. Po trzecie, mapy nie centralnie planowane, bo to nigdy nie wychodzi, ale na poziomie regionu. I taka jasna deklaracja, jeśli nie dostaniesz się w krótkim czasie do specjalisty w ciągu miesiąca, to dostajesz możliwość pójścia prywatnie do...
O tym też mówił Szymon Hołownia.
My mamy bardzo wiele punktów zbieżnych, chociażby jeśli mówimy o kwestiach obniżenia podatków, jeśli mówimy o kwestiach służby zdrowia, edukacji.
Czyli ktoś, kto jeszcze się waha między którą partią, to...
Ja zawsze będę zachęcał do Koalicji Obywatelskiej, to jest też ważne, natomiast
Ale to jest, tak jak pan powiedział, że wspólnie dość wspólnie działacie.
tak, to my rywalizujemy, ale my rywalizujemy jednocześnie proponując blok senacki. Tutaj w Rybniku zrobiliśmy miejsce dla kandydata Szymona Hołowni.
Ale to też chciałam właśnie zapytać.
Wiceprezydent wskazany przez niego jest kandydatem do Senatu i oczywiście w ramach bloku senackiego my zachęcamy do głosowania. Obok w drugim senackim okręgu jest Henryk Siedlaczek, kiedyś parlamentarzysta, teraz radny sejmiku, też wsparty przez całą opozycję demokratyczną.
W sejmiku? Czas nam się kończy, ale chciałam zapytać się o pytania referendalne, bo to też jest temat, którym żyje cała Polska. Brać te karty do wyborów, nie brać, głosować, nie głosować.
To referendum jest dawno rozstrzygnięte w tym sensie, że odpowiedzi są oczywiste. Nie, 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 nie. Natomiast jak ludzie chcą, jak mogą po tej karcie kreślić, mogą napisać kocham prezesa,
Czyli brać i zakreślać nie, nie, nie. Ale nie mogą jej wynieść, bo będą mieli karę.
nie ma znaczenia. Natomiast najważniejsze jest, jeżeli rzeczywiście chcecie odpowiedzieć państwo na 4 razy nie, to jest piąte nie, nie dla PiSu. Jeżeli chcecie bezpiecznej Polski, jeżeli nie chcecie niekontrolowanej migracji, tak jak dzisiaj to się dzieje w Polsce, jeżeli nie chcecie państwa słabego, które no, po prostu nie radzi sobie z problemami, no to pożegnajcie PiS i zbudujmy wspólnie Polskę przyszłości.
I przesłanie jest takie, idźmy wszyscy do wyborów, byleby była ta frekwencja, żebyśmy się pojawili 15 października przy urnach.
Tak jest. Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję za tę naszą rozmowę.
Bardzo dziękuję pani redaktor.
Przypomnę, był to Borys Budka, szef klubu Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.